Więc znajdujemy się u ciebie, tak? W domu. Ty napiłeś się czego?
No ja wiem, jak to wódkę się nazywa.
Jak to się nazywa? Gdzie to jest?
No to
To jest tu. Jakiś ruski specyfik. I ty teraz półkę tonala będziesz jadł do tego.
No tak, no bo mnie tak łeb boli, że...
Bo głowa cię boli.
Najwyżej będzie lepiej kopało, nie?
No myślę, że to nie jest dobry pomysł. Która jest godzina?
Się okaże. Godzina 5 po szóstej.
5 po szóstej?
Mhm.
Okej.
Tylko po...
Mija 11 minut, jak się czujesz?
No dobrze.
Boli głowa?
No powoli przechodzi.
Powoli przechodzi. Pojawił się Tomek.
Ale czy mógłbyś sunąć dupę dalej?
Nie. Ja pierdolę.
Minęło 20 minut.
Na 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 na. Na na na.
Chyba bardziej na niego działa niż na mnie.
Współczesny świat napędzają pieniądze.
O to.
Ale czy w dziczy mają jakieś znaczenie? Na tej bezludnej wyspie na Pacyfiku czeka 100 tysięcy funtów. Przez 5 tygodni. Rzuć.
Rozjebał jak księciunio, kurwa.
Jak?
Rzucam ich w skalistej zatoczce na
Jak księciunio, kurwa.
Jak się najebałeś?
południowym
On się najebał jak księciunio.
No pan kurwa, to ja mam mówić, czy ty mówisz,
Rozjebał.
Żmij wybrzeże i skorpiony
kurwa? Jak księciunio się najebałem.
Ja się najarałem jak pąka.
Ale także 100 tysięcy funtów. Same was nie znajdą.
Pół minuty z nim w rundzie, kurwa, i...
To dawaj.
Dół zrobi taką walkę. Pół miliona, kurwa.
No, ze mną.
Było bardzo ślisko.
Za wytrzymanie z tobą pół minuty?
No.
Płacisz pół miliona?
No.
Ale jazda. To chyba najgorsze miejsce.
To jest mój agent.
Przecież nie masz takich pieniędzy, człowieku.
Mój agent ma.
Wszystko będą filmować sami z pomocą
Pierdolę.
Masz, Adam, nie?
sześciu przeszkolonych kamerzystów.
Wyłożyć za mnie pół
No jasne,
Tak.
miliona.
kurwa. No jasne.
Żyrandol się znalazł.
<laughs> Żyrandol jebany, kurwa.
Sporo.
Skok Stefczyka, kurwa, Providence zajebany, kurwa.
Za bardzo przyzwoitą cenę.
O, paliłem się dobrze, kurwa.
Jestem mam 42 lata, jestem...
Bibus macie, kurwa, na czarnej liście, kurwa, jak dzwonisz.
Ty w czerwieni. Będę 6 lat z Middlesbrough.
Ja dzwonię do Bociana.
A on kle, kle, kurwa.
Jak chcę, tak, jak klepa cię, kurwa.
Dasz mi się tej wódki napić w końcu?
Marko, lat 30.
No to pij.
Jestem fotografem przejazdowym i służyłem w
No to tobie nie nalałem?
A ty się napijesz ze mną?
Królewskich Marines.
Adam.
Ja nie.
Twardziel.
Adam,
No ale to ty pijesz ten tylko...
to ja za Adama będę dwa pić, dobra?
No.
To co, ty jesteś jednego w plecy?
To śmigłowiec?
Ja będę pić za Adama, dobra?
Marko służył w piechocie morskiej. Wydaje się urodzonym przywódcą.
Za tych, co nie mogą, to na glebę, nie?
Przejmuje kontrolę.
Tylko nie...
Zrzucają kasę.
Szanuję alkohol.
Leci prosto na nas. Gdzie zrzuci? Między nas.
Między czwarte kurwa człowieku.
O, to jest 9-8 dla Tomka.
Jakie 90?
No.
Zawraca.
I...
Ten nam liczy.
Za śmigłowcem.
Miało być kurwa pół.
Zrzuci pieniądze. Obserwuj go. Zrzuci.
Ona temu winna.
Wspomniany spadochron.
Dobre?
Chyba jest.
Odrzuca trochę, ale da się przepić.
Za kasę.
<laughs>
Widzę.
Z piciem wódki jest trochę jak z niewypałem, nie?
Skrzynka z kasą.
Bo możecie wyjebać dopiero nad ranem, kurwa.
Tam mogą być tylko 3 funty. Zapamiętajcie, gdzie
Kamil, Kamil, jeszcze jeden! Dawaj, jeszcze jeden, dawaj.
Przebija się na linii drzewa.
Chcę się uśmiać.
Nie ma punktów orientacyjnych.
Jak księciunio się uśmieje.
A bez nawigacji trafiliby z Liverpoolu do Manchesteru.
Z ciebie się chcieli.
Dawaj ty. O.
Trzeba wyruszyć z namorzynu.
Pierdol.
Przyspieszcie troszkę. Potrzebujemy przywódcy. Marko się nadaje. Widzieliście?
Co ma Tomek pod łóżkiem?
Co? Legwana. Gdzie był?
Ma sprzątać.
Spod nóg wyskoczył mi wielki legwan. Pewnie zwykła jaszczurka. Dziewczyny.
Kamil,
No halo. No i jak tam podróż?
O, tak, a.
A dasz radę podejść tam do sklepu, czy nie bardzo? Po chillówki? Aha, no dobra.
O, ja se zamówię 100 lufek na Amazonie było za 7 funtów.
No ale ja ci mówiłem wcześniej o tym, tak. No dobrze, no wiem.
Mam Prima, na jutro mi przyjdą.
No, super było. No, także... No nie, jeszcze nie wyszliśmy na tego grilla.
Odkryj naszą ofertę sprawdzonych
To co, to mamy rozpalać tego grilla pod oknami?
auta i usiądź w
Dany znowu, nie? Trzy wiadomości pod rząd.
No akcja? Dobra, okej, no to ja już tu pytam chłopaków i...
Nie!
Bezpiecznie. Autohero. Kup łatwo swój samochód online.
Pijesz, Tomek?
No dobra, no.
Co?
Pijesz?
Okej.
Nie, się boję już.
Czemu?
Już za dużo.
Poważnie?
Ty, misiu, co robimy z tym kurwa grillem?
Co?
Robimy tego grilla tu na tej ławce czy nie?
No? No rozpalaj.
No ale idziemy wszyscy na ławkę.
Tu rozpalaj. Drzwi otwórz na szeroko. Co?
O co ci teraz chodzi? Przecież sam tak mówiłeś.
Jest tu pod oknem, ale moja kobieta powiedziała mi, że...
Dziadu. O, jak mnie wychujał, nie? Ja teraz focha strzelam.
Dobra, to właśnie.
Dzwonię do mamy. Dzwonię do mamy i mówię, jak jest.
Sprzątania, aby zapewnić czystość, jakiej oczekujesz dzięki
Kuźwa, nie wiem, czy dam radę, ale...
Beznadzieja.
Thank you.
Żołnierzu?
Your order has been placed.
Nie. Wtedy
Delivery to Tomasz Avenue, March 19.
Idziemy za do plaży.
March 19. 19th.
Tak jest.
19th.
Wiedzą, że byłem Marine, więc spodziewają się, że ich wyprowadzę.
19th.
Mówisz, utworzymy apkę Twój dealer?
Dostaniesz rower i będziesz jeździć.
No dobra.
Pijesz własny
Ale to musisz, kurwa, przynajmniej, kurwa, w tygodniu ze trzy misje upierdolić komuś.
No ale to muszę zezwolić po twoich klientach, nie moich.
Nie no,
Bo ja nie mam żadnych.
musisz znaleźć.
Znowu pijesz
No co ty, chłopie, ja nie będę szukał.
Nie chcę nic marnować.
Po szpitalu.
Im szybciej się przystosujemy, tym lepiej.
Działa
Zielone, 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 komu zielone.
Tak.
Szybko pójdę do domu, tak?
12.50 for a gram.
Ile?
12.50 for a gram. You don't have change? I've got change. No worries.
No to
Jest o co walczyć.
You wanna pay with a card? Here you go.
PayPal? No problem.
No problem. No problem. Ja z Tomkiem idę na grilla tutaj.
Ta wyspa ma mi pomóc znaleźć
Zrobić sobie kiełbaskę na grillu. A ty musisz niestety na autobus.
Ten spadochron z kasą.
Miałeś dostać na kiełbasce. Byłeś wliczany w dwie kolejki.
Wejdę na każde drzewo. To są rzeczy, którymi powinniśmy
Tomek, jaka była kiełbaska? Z grilla dzisiaj?
Woda jest ważniejsza.
Majonez.
<laughs> Bez majonezu.
Bez.
I ogień.
Samo git.
No,
Ogień jest niezbędny, żeby przygotować znalezioną wodę.
bo mój pies widzi światełko. Telefonu.
Możemy rozpalić moimi okularami. Jasne. Mamy włókno kokosowe. A wcale nie wygląda.
No zadaj mu pytanie.
I co powiesz? Ciekawego.
Mam na imię Tomek.
Dzieciństwo.
Może coś lepszego.
Lubisz sok jabłkowy?
Nie wiem.
Czy lubisz przychodzić do Płonki?
Uwielbiam przychodzić do
I co tu się dzieje, jak przychodzisz?
Są zawsze dymy?
A to jest pojebany po alkoholu.
Piku.
Miałeś mi taki załatwić. Tylko z innymi felgami.
Ja?
No tak, no bo ja leję to samo co...
Ale fajnie.
Rocznik 2016, skóra bezwypadkowy, mały przebieg, cena poniżej średniej.
Po czym poznać pijaka, kurwa?
W ogóle jest ich 1305. Najtańszy? W twojej dzielnicy.
Nie mam pytań.
A felg jest 2153.
<laughs>
Oto moto. Wszystko na temat.
Moto, moto.
Nowy ideał męża?
Ty pamiętasz, jak ja ostatnio ci polałem i dolałem kropelkę?
Nie, po prostu się wyspała.
Tak.
Nowy ideał faceta?
To było coś.
Nie, po prostu się wyspał. Wypróbuj nowy ZzzQuil Natura w formie żelków z melatoniną i zaśnij w zgodzie z naturą. Budź w sobie to, co najlepsze.
Mocniej zajeb, kurwa, żeby się podbiło, kurwa.
Nowość ZzzQuil Natura.
Mocniej.
Dzisiaj w Orange Challenge.
A wypłatę dostaje dopiero po ich wydaniu. Czasem to trwa 3, 4, 5, nawet 6 miesięcy. Przydałyby mi się.
Opa, japa, dupa, hej!
Zwinęłam kolano.
Przejdź po linii.
Poważnie.
<laughs> Po czym? Po panelu?
No po linii, tip-topkami.
Zrób jaskółkę.
Normalnie, no kurwa.
Tip-topkami.
Zrób jaskółkę.
Ja.
Tak.
Normalnie, kurwa, jestem trzeźwy.
Zrób jaskółkę, popatrz, zobacz, taką o, cyk.
Tylko skupnie. To mi się zdarza raz na
Wszystko ci zrobię, kurwa.
Przysiad teraz. Ale na jednej nodze.
Co?
Na jednej nodze.
Napiję się.
Tomek jest trzeźwiutki.
Się wie, kurwa. Nie ma popyliny, nie?
Nie raczej.
Ja pierdolę.
Skaleczyłem się.
Ty, a gdzie jest ten?
Ale nie chcę mieć zakażenia.
Kiełbasku to.
Wiesz, do czego jeszcze służy?
Kiedy ostatnio biegałeś?
Co?
Kiedy ostatnio biegałeś?
Nie, to prawda. No to spróbuję.
Nie wiem, piątek. Dzisiaj miałem iść, ale kurwa, no Facebook mnie zabrał, nie?
Wziąłeś flaszkę?
Dwie godziny wcześniej.
Wziąłeś flaszkę czy nie?
Tak.
Dobra. Chcesz jakąś bluzę albo kurtkę na zewnątrz?
Nie.
Są wspaniałe. Razem znajdziemy rower.
No to możemy. Czekaj, bo tu jest to, a nie, czekaj, gdzie ja mam?
Jestem gotów, nie? Jestem gotów na wszystko.
Butlę do opału to ja brałem czy nie?
No.
Przepraszam, puściłam bąka.
No to chłop.
Coś mnie ugryzło. Kleszcz.
Kleszczy mu pierdolił, czaisz, kurwa.
Ho.
Jaki schemat, kurwa.
To skorpion.
Zamknij ryja, kurwa, człowieku. W cywilizacji jesteś, kurwa, a nie kurwa w burdelu.
Może
No.